Dodawanie miejsc i urządzeń. Zanim dodamy urządzenia, dołożymy nowe miejsca. W ten sposób można odwzorować rozmieszczenie urządzeń w obiekcie. Naciskamy przycisk plus pod napisem miejsca na ekranie głównym. Wpisujemy nazwę, wybieramy ikonę. Wybieramy Dodaj. Miejsca można także dodawać w sekcji Ustawienia administracyjne. Zamykamy ten ekran i przechodzimy na pulpit główny. W ten sam sposób możemy dodać nowe miejsca, które odwzorują pomieszczenia w domu czy biurze. Dodamy teraz urządzenia. Wchodzimy w ustawienia, wybieramy zakładkę Urządzenia. Wybieramy Dodaj, a następnie Wyszukaj automatycznie. Jeżeli brakuje jakiegoś modułu na liście odnalezionych urządzeń, to należy nacisnąć krótko przycisk na urządzeniu. Po zakończeniu wyszukiwania w celu zlokalizowania konkretnego urządzenia można nacisnąć ikonkę dzwonka obok typu urządzenia. W ten sposób można je łatwo zidentyfikować. Przechodzimy do rejestracji urządzenia. Wybieramy je z listy, wpisujemy nazwę, wybieramy miejsce, do którego ma być przypisane, zastosowanie i klikamy Dodaj urządzenie. Zamykamy ten ekran i na pulpicie pojawiło nam się nowe urządzenie. Można go już używać. Po naciśnięciu i dłuższym przytrzymaniu palca na ikonie pojawi się możliwość wstawienia zdjęcia jako tła kafelka.
Tę samą czynność możemy przeprowadzić w ustawieniach urządzenia. W zależności od typu sterownika dostępne są różne opcje konfiguracyjne. Aby dostosować urządzenie do naszych potrzeb, wchodzimy w menu ustawień. W tej zakładce możemy zmienić nazwę, wybrać miejsce, a także sposób działania. Można zaznaczyć jedną z opcji: działanie ciągłe lub wyłącz po czasie. Czas wyłączenia można ustawić od 1 minuty do godziny. Podgląd informacji takich jak poziom sygnału oraz data dodania urządzenia do systemu są dostępne po wybraniu zakładki Zaawansowane informacje o urządzeniu. Na tej stronie można też urządzenie usunąć. Dokonane tu zmiany zapisujemy. Po krótkim dotknięciu kafelka pojawi się szczegółowy ekran sterownika. Oprócz możliwości włączania i wyłączania podane są tu też informacje na temat grup, scen i scenariuszy, do których przypisane może być urządzenie. Inne sterowniki dodajemy w ten sam sposób, jedynie opcje konfiguracyjne mogą się różnić w zależności od typu urządzenia. Dziękuję za uwagę.